Będzie ogłoszony stan wojenny, koniec demokracji, koniec wolnego zdania. W stanie wojennym jesteś albo defetystą, albo patriotą. Nie zgadzasz się, do obozu albo pod ścianę. To jest sytuacja dramatyczna, to jest przełom wieku. Kończy się stary układ polityczny jałtański, coś go musi wypełnić. I naszym celem jest przetrwać. Demograficznie przetrwać. To jest nasz główny cel, bo my jeszcze się nie pozbieraliśmy, młodzi koledzy, po drugiej wojnie światowej tak naprawdę na dobre. Te straty, które ponieśliśmy, są bardzo trudno odnawialne. I tak z Polski wyjechało na stałe trzy miliony ludzi. I wy, koledzy, którzy mnie oglądacie, też chcecie z Polski wyjechać. Też chcecie sobie urządzić życie w normalnym państwie, w Anglii, w Niemczech, tam gdzie jest porządek, gdzie jest, gdzie można planować przyszłość. Nikt nie może mieć do was o to pretensji. Ale nie wszystkim się uda. Jeśli sytuacja się zakręci, w czerwcu przyjeżdżają tu Amerykanie, na jesień mamy wojnę. Tak jak, zobaczcie, tak jak, tak jak na Ukrainie. To się zacznie tak od jednego wystrzału i im więcej będzie trupów, tym więcej będzie zachęty do tej walki. Ja na wojnę pójdę może w piątym albo szóstym rzucie, ale wy pójdziecie w pierwszym, w drugim, bo to młodzi żołnierze muszą ginąć. Uczcie się historii. Uczcie się historii, czytajcie ją. Dzisiaj jest internet, który jest zesłany przez dobre duchy. Obieg informacji międzyludzkiej jest błyskawiczny. Kiedyś to było niemożliwe. Kiedyś trzeba było pójść do biblioteki, wiedzieć, co wypożyczyć. Dzisiaj ludzie się wymieniają tą informacją. Będzie ogłoszony